Zostały utworzone dwa pododdziały załogi O R P Kontradmirał Xawery Czernicki. Jednym dowodzi dowódca okrętu, komandor podporucznik Marcin Prętnik, a drugim asystent swojego zespołu Sił Obrony Przeciwminowej, komandor podporucznik Cezary Groza. Po ustawieniu załogi rozpocznie się dalsza część uroczystości, czyli tak jak wcześniej powiedziałem Państwu, złożenie meldunku przez szefa sztabu ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża, pana komandora Zygmunta Białogłowskiego, dowódcy ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża, panu kontradmirałowi Krzysztofowi Terychterowi.